Jest ósmego czerwca, czerwcówka się zaczęła, dzisiaj Boże Ciało, a ja jestem w Brzegu. I spałam tutaj w tym hotelu, Villa Romeo, bardzo fajny, miły hotelik rodzinny. I dzisiaj jadę do Kamieńca Ząbkowickiego, no zrobię ze prawie sto kilometrów. Także ruszam i będę oglądała zamki Opolskiego, zamki i pałace. Korzystając z tego, że jestem w Brzegu, podjechałam zobaczyć zamek w Brzegu, zamek z muzeum zamkowym. Ale to jest chyba tył, tu będzie... No bo to tak nie wygląda jak zamek. Zaraz spróbuję z tamtej strony przejechać, żeby go od przodu zobaczyć. Objechałam ten zamek w Brzegu wokoło, ale szczerze mówiąc jest nieciekawy. To znaczy, no, jest faktycznie prawdziwy zamek. Tu krużganki ma. Jest dziedziniec. Jest zamknięte tutaj wejście, czyli dzisiaj muzeum jest nieczynne. Tu jest park zamkowy, ale z zewnątrz nie robi aż takiego wrażenia, nie? Takie, takie jakby schowane te mury, z boku tu jest przyklejony hotel, tak nieciekawie trochę. Ale dobra, jedziemy w takim razie w trasę. Jadę przez wsie, a tu, a tu procesję. A ja jadę tam. Jestem trzynaście kilometrów za Brzegiem e, i dojechałam do autostrady. Mi się wydaje, że jest ta na Wrocław nowotwóra. trzynaście kilometrów za Brzegiem w, e, na południe. No. Jestem na takim mostku nad autostradą. <laughs> Hałasiarze jadą. Idziemy dalej. Jestem w Grodkowie, takie miasteczko w Opolskim. Śliczny jest rynek, tu takie bloki lata siedemdziesiąte. <laughs> A tu taki ładny, zadbany rynek, chociaż sam beton. A tam szła procesja. Kwiatki są. Szukam sobie jakichś lodów. Lody bym zjadła, bo jest taki upał, że nie da się wytrzymać. Podjechałam do wioski Kopice, dosłownie dziesięć kilometrów za Grodkowem. No, do te, tych ruin pałacu Schaffgotschów, o ile to dobrze czytam. No i tam po prostu nie chciałam nic mówić do, do filmu, bo tam było trochę ludzi, turystów było, którzy oglądali też tam pod samym pałacem. I tu przyjechałam na drugą stronę jeziora. On tam jest w głębi daleko, ale to jest blisko, to tak wygląda. Taka, jeszcze spróbuję ostrość. No, teraz go może lepiej widać trochę. Ale to coś tak wydaje, ale to jest jakieś, ja wiem, trzysta metrów stąd. No, ale na, na filmie od razu taki malutki się zrobił ten, ten pałac.
No, dobra. No, dojechałam tutaj z drugiej strony jeziora. No to już go trochę lepiej widać. Jeszcze się tam do niego trochę zbliżę. Ale, ale w sumie on cały jest y, ogrodzony, y, bo on jest w trakcie jakichś y, przebudowywań. I y, jest informacja, że nie można tam wchodzić. No. Także pod sam, y, sam pałac się nie da. Ale jest piękny. Warto było przyjechać. No, przyjechałam tą ścieżką wokół stawu yy, nad, yy, przy brzegu, yy, na którym stoi ten pałac, no ale no nie jest to też dobre miejsce na robienie zdjęć. Rzeczywiście jedynie tam z drugiej strony to go najlepiej widać. No niestety, jak nie zbudują miejsc widokowych, to on będzie taki trochę ukryty, niestety. Jadę takimi ścieżkami. Tutaj taka gęstwina zielona, ludzie troszkę... Znaczy no dwóch, dwie osoby w sumie spotkałam. <laughs> I to jest tak, takie ścieżki wokół tego pałacu, nie? Takie, takie pałaco, taki pałacowy park. No i tak stwierdziłam, że spróbuję. <laughs> No tu go najlepiej jednak widać z tej strony. Wycieczka jakaś przyjechała małym busikiem, kilka osób. No a ja objechałam go wokół i z tej strony robię sobie zdjęcia. Pałac Schaffgotschów w Kopicach naprawdę jest odwiedzany przez wycieczki, przez turystów. Jakieś busy całe z ludźmi przyjeżdżają tutaj. Ja tu jestem z pół godziny i co chwilę ktoś albo na rowerze, albo samochodem, albo bus z ludźmi. No też taki dzień, nie? Turystyczny. No, piękny jest, piękny. Dobra, jadę do następnego pałacu. Dobra, jadę stąd, bo na motorach się zjeżdżają, hałas robią jak... No, ale też taka turystyka jest. Specjalnie stanęłam po drodze, żeby to sfilmować. To jest klasyka opolskiego. Takie ogródki z figurkami, jak w Niemczech podobno. Nie wiem, czy w całych Niemczech jest taki styl, czy tylko w jakichś regionach, ale yy, opolskie to standard. Takie coś. <laughs> Figurek, figureczek nakładziona w tym ogródku. A ja jadę tam. Jadę przez wsie, przez Jędrzejów do Sulisławia, do pałacu, a tu taki pałacozamek po drodze w jakiejś wsi Jędrzejów. Kurde, dom pomocy społecznej tu jest. Ja pierniczę, jaki ładny. Podjadę tam. Normalnie ja tu w tym Opolskim się czuję jak w Dolinie Loary. Co wiocha to kurczę zamek albo pałac. I to taki nielichy ten, ten, to nie wiem, czy to zamek chyba, bo jak ma takie obronne wieże, to ciężko powiedzieć, no bo zamek niby jest obronny, nie? A pałac to taki mieszkalny, ładny. Super, jaki ładny. No jestem pod wrażeniem tych pałaców tu w okolicy, naprawdę. A jeszcze tych najpiękniejszych nie widziałam, a to są jakieś tam mniej znane. Dobra. Dobra. Trzeba się zawijać. Nie ma czasu tu za długo być. Kurde, ale fajne. Naprawdę super. Podjechałam w Sulisławiu pod pałac. To jest hotel i spa z restauracją. No, zdjęcia w internecie z lotu ptaka y, lepiej wyglądają niż od dołu, bo te wieżyczki trochę fajniej wyglądają z góry, ale no jest zrobiony, nie? Tutaj budynki jeszcze dodatkowe, restauracja i recepcja tam jest. No, siedem kilometrów w jedną stronę i siedem w drugą będę musiała do trasy dojechać. Tylko po to to zrobiłam, żeby go zobaczyć. Ach, kurczę, nie mam trochę czasu, ale bym zjadła coś w restauracji. Hmm, zobaczę, może, może coś będzie szybko. Zjadłam sobie w restauracji tego zamku kalmary z kaszą pęczak, taką potrawkę mi pani zaserwowała. I rosołek. I mogę jechać dalej. Tak fajnie nawigacja mnie prowadzi takimi polno-leśnymi drogami przejezdnymi, że auto też przejedzie, ale <laughs> prawie w ogóle nie uczęszczane, no pięknie jest. Bardzo fajnie mnie prowadzi nawigacja. Dojechałam do wsi Konary po drodze i tu jest taki pałac w Konarach, ale to jest chyba hotel, no nie podjeżdżam tam, malutkie to jest. Nazywa to się Pałac w Konarach, no. Jeszcze też jakiś był inny po drodze, ale to już mniej okazały, jest dwa kilometry stąd. Jeszcze mniej okazały od tego, więc nawet nie, nie kręciłam.
No mam jeszcze bodajże trzydzieści trzy kilometry do Kamieńca Ząbkowickiego. Tak, mam spocone ręce z upału. Yy, I ten, jadę i za wsią jest ten cmentarz. I na jakimś z filmików, które oglądam, jakichś ludzi na wyprawach, była taka rada, że jak komuś brakuje wody albo chce właśnie ręce umyć czy coś takiego, to jak już nie ma wody, to właśnie cmentarze, nie? I <laughs> zatrzymałam się, śmieci wyrzuciłam do kosza przed cmentarzem i tu jest pompa. Zaraz pompować i sobie ręce opłuczę. Bo tak pitna to ona może nie być, to nie będę ryzykować. O, leje się. Dobra. Jeszcze trochę. Fajnie. Drugą rękę. Okej. No i rada z internetu się przydała. I od razu przyjemniej, bo jest taki upał. Początek czerwca to właśnie zawsze takie upały, kurczę. Także od razu przyjemnie, jak te ręce spłukałam. Uff. Jeszcze mam dwadzieścia siedem kilometrów do zrobienia. Z tamtej strony to widzę góry, tak daleko, daleko. Nie wiem, jakieś... Co to za góry? A tutaj jest pole maków. Pięknie się jedzie. No tyle, że już mniejsza o samochody, ale, ale rowerzystów nie spotykam po drodze, bo to jest, jest jako trasa rowerowa, to gdzie teraz jestem. No ale nikt nie jeździ i to jest takie... To, to jest niefajne. To jest sanktuarium Mę- Męki Pańskiej w Ziębicach. W takim stylu. Taki średniowieczny gotyk, wydaje mi się. No, jest pozamykane, to jest. Szkoda. Mam jakieś czternaście kilometrów do Kamieńca Ząbkowickiego i do kwatery. I tak, i tu widzę góry przed sobą. Nie wiem, co to są za góry. To pewnie kamieniec jest przed tymi górami. Ostrość. No. A, no i tutaj też widzę góry. O. O, i jeszcze tam takie pagórkowate. Nie wiem, czy to polskie, czy czeskie góry.
Dobra, gościu jedzie. Ale mu nie przeszkadzam. Stanęłam, żeby bluzę ubrać, bo tak się, no, może zimno to nie, ale taki wiadomo, wieczorny taki chłodek się zrobił. I chciałam pokazać, że no tutaj jest znak drogi rowerowej. Tam ona się w pewnym momencie pojawiła. Ja nią jadę już jakiegoś czasu. E R osiem i sprawdziłam, to się nazywa Europejski Szlak Cysterski. Tak się ta droga nazywa. Dobra, mam osiem kilometrów do noclegu. E R osiem. Tu będę jechać. Przyjechałam do Kamieńca Ząbkowickiego. Jestem pod pałacem. Podjechałam jakoś tu pod ten pałac Marianny Orańskiej, ale no jeszcze jutro tu podjadę, zobaczę, czy można wejść, zwiedzić go i zwiedzę go, jeżeli będzie można, ale z zewnątrz to no tak, oni tu coś robią, budują jakieś przebudowania. Tak. Także z zewnątrz no to się nie da takich ładnych pocztówkowych zdjęć zrobić, niestety. No, kiepsko to wygląda. Musieliby znowu taki punkt widokowy zbudować.